Witam Cię bardzo serdecznie, mam na imię Kasia i w dzisiejszym kwadransie ze Złotym Naparstkiem pokażę Ci jeden ze sposobów na uszycie tulipana. To jest bardzo lubiany kwiatek, który lubicie szyć. Wiele osób zastanawia się, jak to zrobić poprawnie. Ja znam kilka metod na szycie tulipanów, ale pokażę dwa, które według mnie są najlepsze. Dzisiaj pokażę jeden ze sposobów, natomiast w następnym odcinku, w następnym kwadransie pokażę sposób, który być może będzie nieco łatwiejszy dla osób początkujących. Żeby ułatwić Ci pracę, przygotowałam wykrój na tulipan, który jeśli potrzebujesz, możesz pobrać u mnie na stronie za symboliczną opłatą. Wykrój jest tak przygotowany, że ma dodatki na szwy, ma wszystko, co jest potrzebne do szycia, nic nie trzeba samemu już dodawać. Natomiast wykrój na łodygę, o której będę mówiła w czasie szycia, jest dostosowany do obwodu takiej słomki, znaczy jest, ma jakiś specyficzny obwód i tutaj mam napis na tej łodydze, że należy dostosować ją do tego, czym będziemy tą łodygę wypełniać, czyli jeśli musimy najpierw zmierzyć pierwsze, uszyć może na próbę, czy zmieści nam się to nasze wypełnienie, jeśli jest za szerokie, to trzeba troszkę dodać, poszerzyć tą łodygę, jeśli jest za luźna, można trochę zwężyć. Także, bo tu będę mówiła, czym można wypełnić ewentualnie w tej metodzie. Także y, przystępujemy do pracy. Do szycia potrzebujemy szablon, tak jak powiedziałam, tutaj mamy gotowy, który możemy sobie pobrać. Tutaj szablon mam już wycięty. Dodatki na szwy na szablonie są dodane, dlatego wystarczy już tylko położyć, wyciąć. Mam tutaj kawałki bawełny pościelowej, z której będę szyła. Oczywiście możemy to z jakiegoś dowolnego materiału. Ułożę prawa do prawej, czyli to jest prawa strona, ta ciemniejsza. Tutaj jest jaśniejsza lewa. Układam listek, przypnę szpilkami, żeby nie przesuwał mi się w czasie rysowania. Tutaj będę z tego robiła główkę tulipana, też złożę prawa do prawej. To są potrzebne naprawdę małe kawałki, żeby takie tulipany uszyć. I też przypnę szpilką i za chwilę narysuję i będę wycinać. Natomiast łodygę już mam wyciętą, wcześniej wycięłam, jest ona dopasowana do szablonu, który tutaj był. Przypięte elementy odrysuję mazakiem krawieckim, takim, który potem zniknie mi i nie będzie widoczny. Też zawsze jednak rysuję na lewej stronie, żeby na prawej stronie nie było żadnych e, e, linii, które potem mogłyby ewentualnie pozostać. Odrysowuję dookoła.
Jeśli tych tulipanów jest więcej, to mogę oczywiście wszystkie odrysować, a potem wszystkie będę szyła. Po odrysowaniu już mogę odłożyć. Tutaj słabo widzę te moje narysowane linie, ale widzę je, bo to jest zielony mazak i zielony materiał, więc nie jest to widoczne. Natomiast na żółtym wyraźnie widać, że jest narysowane. No i teraz wycinam. Starannie. Jeśli jedna szpilka jest mi niewystarczająca, więc zawsze mogę przypiąć dwie szpilki albo więcej, tak żeby dobrze się tu wszystko trzymało. Główka. Teraz listek. Mam wycięty listek, główkę, łodygę. Łodygę potrzebuję tylko jedną sztukę. Tutaj są dwie sztuki i tutaj są dwie sztuki. Tak skrojone i przygotowane elementy mogę zacząć zszywać. Będę dzisiaj szyła na maszynie do szycia Minerva trzysta sześćdziesiąt trzy D. Jest to bardzo popularna maszyna, którą lubicie. Będę szyła ściegiem prostym, stębnówką. Tutaj w tej maszynie jest ona oznaczona A, dlatego w tym okienku przekręcam w ten sposób pokrętłem, żeby widać było A. Długość ściegu ustawiam na między dwa a trzy, może by to być dwa i pół. Natomiast pozycję igły ustawiam na stronę prawą. Ta maszyna ma funkcję, która, której nie ma każda maszyna, a jest to bardzo przydatna funkcja w przypadku szycia tulipanów, że mogę przesunąć igłę na prawą stronę. Wtedy igła zbliża, zbliża mi się do krawędzi stopki tutaj, z tej strony, przez co yy, przykładając krawędź tulipana skrojonego do krawędzi stopki, będę szyła pół centymetra od brzegu, a takie zapasy szwów mam dodane na tym szablonie. Założyłam igłę, nitkę żółtą. Tu oczywiście jak będziemy zszywać zielone, możemy zszywać nitką zieloną, natomiast tu możemy założyć nitkę żółtą. Ja będę szyła dzisiaj wszystko jedną nitką. Zaczynamy. Podkładam tulipan w taki sposób, aby krawędź łodygi, krawędź liścia i krawędź główki tulipana dotykała mi do krawędzi stopki. Tak jak powiedziałam, igła jest przesunięta na prawą stronę, więc jeśli będę szyła teraz przy tej krawędzi, to będę szyła pół centymetra od brzegu. Mocuję na początku i szyję dookoła.
Tu jest bardzo duży zakręt, więc tutaj zbliżę może bardziej. Tu jest bardzo duży zakręt, więc muszę pomalutku. Nawet na tym zakręcie mogę zmniejszyć sobie długość ściegu i przesunę teraz na dwójeczkę. I nawet ręcznie po, po, przewracając tutaj tak pod y, ręką, tak żeby zrobić bardzo ostry zakręt. W tym szablonie akurat to są lekkie łuki na końcu. Jeśli wychodzę na prostą, znowu sobie powiększę na dwa i pół. Mocuję i od razu podkładam główkę tulipana, nie wyjmując liścia. Wtedy łatwiej będzie mi ruszyć z miejsca. Tu na końcu też pomalutku pomagam sobie ręką. Łodygę składam na pół wzdłuż długiego brzegu i będę szyła tak, jak pokazywałam na ostatnim filmie przy właśnie łodygach tulipanu, że będę zszywała tutaj w poprzek, potem pół centymetra wzdłuż długiego brzegu, natomiast tutaj zostawię e, niezaszyte, czyli tutaj będzie już na prosto zakończone. Natomiast e, zjadę przy brzegu lekko e, ku krawędzi zewnętrznej, żeby utworzyć na końcu taki lejek. Pokażę potem, do czego będzie mi to potrzebne. Wszystkie elementy mam zszyte tak zwanym pociągiem, kiedy są ze sobą połączone. Teraz je oddzielę i pokażę za chwilę do kamery, jak to wszystko wygląda. Czyli ten element zszyłam pół centymetra od brzegu. Już mogę wypiąć szpilki. Ten element też zszyłam wokół pół centymetra od brzegu. Łodyga została zszyta w ten sposób, że tutaj jest zszyty mały ten, tak o tutaj jest zszyte, tu wzdłuż i tutaj takim lejkiem skończyłam ku górze. I teraz wywracamy łodygę na prawą stronę. Tak jak pokazywałam w jednym z filmów, będziemy używać do tego metody na rurkę. Moją rurką będzie w tym wypadku długopis, który jest z jednej strony otwarty. Wkładam ją do środka, wkładam ten długopis do środka tunelu, do samego dołu. Teraz za pomocą takiego patyczka pomocniczego końcówkę wkładam do środka, żeby zaczęło mi się to przepychać i wypycham teraz tą końcówkę Wypychając długopis i już mam wywinięte. Szybko, sprawnie. Natomiast te elementy, żeby łatwiej było mi je wywracać, to mogę po pierwsze albo zmniejszyć zapas szwu jeszcze ścinając, tak jeśli jest za duży, to mogę jeszcze do trzech milimetrów zmniejszyć ten zapas szwu. Mogę też zmniejszyć tutaj ilość tej tkaniny, ucinając na różku, żeby było mniej tego zapasu na samym czubku tulipana. Czyli jeśli zmniejszymy sobie ten zapas, to będzie lepiej nam się układało w środku. I wywracamy. Tu już jest prosto, takie główki to już są proste do wywinięcia. Oczywiście po wywinięciu trzeba to wszystko zaprasować, wypchać krawędzie tak, żeby one były tutaj ładnie uformowane. Czym ładniej tutaj wypchamy, czym ładniej to zszyjemy, tym ładniej będzie wyglądała nasza główka tulipana. W ten sposób. I oczywiście teraz pójdziemy na żelazko, to wszystko trzeba zaprasować. Tak samo listek. Listek tutaj na samym czubku też możemy ściąć, żeby było mniej zapasu na szew. Oczywiście uważamy, żeby nam tutaj nie przeciąć tego ściegu. Zanim wywrócimy wszystkie elementy, ja wcześniej tego nie powiedziałam, to zwróćmy uwagę na jednej, na drugiej stronie, czy po zszyciu, czy mamy wszystkie tutaj elementy załapane, czy nie ma czegoś takiego, że nam się spód wysunął i że nie jest to zszyte, bo po wywróceniu, potem po uszyciu tulipana będzie ciężko to poprawić. Listek w ten sposób wywracamy, że wkładam do środka tą, ten czubek listka i też za pomocą jakiegoś pomocniczego elementu, długopisu, patyczka wywracamy. Nie ma tutaj nic trudnego. No i tak samo liść, łodygę i yy, główkę naszego tulipana. Idziemy na żelazko i prasujemy. Przy okazji, prasując, możemy zawinąć tutaj ten element na dole centymetr do środka, bo będzie nam to potrzebne w następnym etapie, czyli wkładam te centymetrowe krawędzie do środka i za chwilę to zaprasuję. Od razu będzie już przymocowane. Tak samo w, tej, w tym liściu też prasując od razu zaginam do środka te centymetrowe końcówki, żeby one były już tak ładnie, ten liść, żeby był wykończony. Natomiast w tej łodyżce nic już nie musimy zaginać, bo z tej strony jest zszyte. Tutaj musi być otwarte do włożenia za chwilę słomki. Idziemy na żelazko i prasujemy. Po wyprasowaniu wszystkie nasze elementy będziemy teraz kompletować w całość. Zaczniemy od łodygi. Łodygę mamy zszytą. Ja użyję słomki papierowej, możemy też użyć słomki takiej do napojów, takiej szerokiej. Niektóre osoby używają do wypełnienia tulipanów również patyka do jedzenia sushi. Różne są metody. W następnym odcinku pokażę jeszcze inny fajny sposób wypełniania. Teraz skupię się na słomce.
Wypełniam i już łodyżka jest gotowa. Jeśli ten tunel jest za długi, to w następnym etapie możemy go skrócić. Listek jest gotowy jako cały. Za chwilę będziemy go przymocowywać do łodygi. Owiniemy łodygę w ten sposób. Zaznaczymy miejsce, gdzie, tak, gdzie będziemy zszywać, czyli w ten sposób, jakbym owinęła dookoła słomki, to tutaj zaznaczę sobie mazakiem znikającym linię, po której będę szyła. Chodzi o to, żeby tak zszyć ten liść w ten sposób, że po wyjęciu tej słomki, wysunięciu, żeby mogła to, właśnie tutaj razem <laughs> objęłam, ale sobie tutaj widzę już te otwory po wyjęciu szpilki, tak, wyjmę. Teraz tutaj widzę, gdzie była wbita szpilka, więc w takim, o, w tym miejscu zrobię sobie takie przeszycie, zaraz pokażę, około trzech centymetrów od dołu do góry, tak żeby w ten tunel powstały po zszyciu liścia weszła mi ta łodyga. Natomiast główkę tulipana należy wypchać kulką silikonową. Ja mam przygotowaną kulkę silikonową. Upychamy dość ścisło. Oczywiście to wszystko, jak bardzo chcemy mieć napchany ten, tą główkę tulipana, zależy od naszych e, preferencji. Tak wygląda moja wypchana główka tulipana. W następnej kolejności potrzebuję igłę i nitkę, która dobrana jest kolorystycznie do koloru główki tulipana. I co ja teraz zrobię? Teraz wbijam, tutaj mam zawiązany supeł na końcu, wbijam tutaj w krawędź mojego tulipana, a pamiętajmy, że krawędź została tak zaprasowana, że końcówka centymetrowa jest włożona do środka. I teraz bardzo blisko, albo nawet na krawędzi załamania, zrobię taką bardzo drobną fastrygę, bo za chwilę ja zmarszczę ten tulipan na samym dole, żeby dopasować go do wąskiego, do wąskiej łodygi. Czyli tutaj, teraz pokażę, na tym załamaniu taką naprawdę drobną fastrygę. Wbijam, wybijam, wbijam, wybijam, wbijam, wybijam. Ta nitka musi być podwójna co najmniej, albo możemy użyć tutaj nitki grubszej, bo za chwilę będziemy musieli to ściągnąć. Jeśli nitka będzie za cienka, to może nam po prostu pęknąć w czasie tego ściągania. Więc trzeba zwrócić na to uwagę, żeby to było takie mocniejsze. Czym drobniejszą fastrygę tutaj zrobimy, tym ładniej ułoży nam się ten y, tulipan na dole. No i teraz musimy to ściągnąć, czyli O tak ciągniemy i wkładając tą, ten koniec do środka, o tak musimy tu ściągnąć. W międzyczasie robimy sobie palcem otwór. W ten otwór wkładamy końcówkę tą niezeszytą. Możemy właśnie ten nadmiar zgiąć, tak że to wszystko mieści nam się tu w środku. I teraz trzymając łodygę i główkę ściągamy. Oczywiście tak, żeby nam to wszystko nie popękało. Ja tak zawsze to tak lekko podwijam pod spód, żeby to tak ładnie wszystko się schowało. I oczywiście czym dokładniej i staranniej to tutaj zaciśniemy, tym lepiej wyg- będzie wyglądał nasz, nasz tulipan. I na takim zaciśniętym teraz zaczniemy, musimy unieruchomić, żeby nam to się nie odpruło, więc ja trzymając na zaciśniętym takiej nitce kilka razy umocuję to, kilka razy w tym samym miejscu przyszyję. I teraz będę przyszywała tą nitką bardzo blisko krawędzi, tak żeby złapać zarówno główkę, jak i tulipan, jak, jak i łodygę. I takimi malutkimi kroczkami łapię na krawędzi główkę tulipana i łapię y, łodygę. Malutkimi kroczkami tak staramy się to robić, żeby ta nitka była jak najmniej widoczna. I przymocowujemy tym samym główkę tulipana do łodygi. Oczywiście robimy to pomału, starannie, żeby nam się to, ta nitka, którą my szyjemy, żeby była jak najmniej widoczna, a najlepiej, żebyśmy to tak przyszyli, żeby było to praktycznie niewidoczne. A jak już tutaj wszystko jest przyszyte, to też w jednym miejscu wbijam blisko, robię taki malutki kółeczko z nitki, w ten sposób, takie kółeczko, kilka razy, ze trzy razy przez te kółeczko przekładam, zaciskam i teraz, żeby nie zostawiać tej nitki takiej obciętej, to też blisko tego zakończenia wbijam igłę i wybijam gdzieś daleko, około trzy cztery centymetry dalej, wciągam to wszystko do środka, te zakończenie, obcinam tutaj i już ta nitka jest schowana. Na koniec mogę jeszcze tak obsadzić niżej tą główkę tulipana, przez co ona mi się zrobi tutaj taki, taki daszek, ładnie to wszystko się schowa, to całe moje szycie. I wygląda to w ten sposób. Teraz pozostało mi tylko zszyć listek w taki sposób, aby utworzyć tutaj w tym miejscu tunel, w który potem zmieści się moja łodyga. Czyli oczywiście muszę zmierzyć sobie najpierw dookoła łodygi, właśnie zaznaczyć szpilką, ewentualnie narysować linię mydełkiem lub pisakiem znikającym i przeszyć. Ponieważ tutaj jest grubo, tutaj jest zagięte, to radzę nie zaczynać od tej strony szycie maszyną, bo możemy mieć problem z ruszeniem z miejsca, więc przełożę sobie listek w ten sposób, żebym zaczynała od drugiej strony. Znacznie łatwiej mi się tutaj ruszy, bez problemu ruszę z miejsca.
I przeszywam. Jeśli będzie mi ciężko maszyną szyć do samego końca, bo tak jak wspomniałam jest bardzo grubo, możemy zacząć około pół centy-, skończyć około pół centymetra przed krawędzią i nie będziemy musieli w ogóle na te grube wskakiwać. Mocujemy i już mamy to przeszyte. Ja mam tutaj żółtą nitką, więc jest widoczne, ale Ty dobierz nitkę idealnie do koloru tej, tego liścia. Czyli w ten sposób jest to zszyte. Tu utworzył się tunel i teraz w ten tunel wkładam łodygę, łodygę tulipana i mój tulipan jest uszyty. I oczywiście możemy zrobić tak jak ja zrobiłam, czyli do końca nie, tej łodygi nie, wy, nie wysuwać. Ja zrobiłam tak, że tutaj ona mi się nie wysuwa, natomiast, bo ta, ten liść jest dość długi, natomiast jeśli mamy ochotę, możemy tak zszyć, że ta e, łodyga wyjdzie nam na zewnątrz liścia i wtedy ten listek będzie wyższy od naszego tulipana. Takim oto sposobem powstał piękny tulipan. Jest to jeden ze sposobów szycia tych tulipanów. Tak jak powiedziałam, w następnym odcinku pokażę drugi sposób. Jeśli podoba Wam się ten tulipan, jeśli jego kształt, sposób szycia, wielkość jest dla Was interesujący, atrakcyjny, zapraszam do pobrania za symboliczną opłatą szablonu, który Wam przygotowałam. Link do tego szablonu będzie wstawiony w opisie pod filmem, trzeba go rozwinąć i tam będzie prowadził bezpośrednio do strony z wykrojem. A tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na drugi odcinek w następny czwartek, gdzie pokażę drugi sposób na szycie tulipanów. Także będzie można wybrać, który sposób dla nas jest korzystny i wygodniejszy do szycia. Pozdrawiam serdecznie, cześć!